Kiedy w Warszawie zbliża się kolejna zadyma w związku ze Świętem Niepodległości, my w Poznaniu świętujemy jedenastego listopada zupełnie inaczej. Radośnie i rodzinnie. A ważnym elementem tego świętowania jest naturalnie rogal świętomarciński. I dzisiaj wybraliśmy się do Twojej Winy na Jeżycach, żeby podpatrzeć, jak rogale świętomarcińskie powstają, no a potem oczywiście mamy zamiar je zjeść. Zapraszam.
Jesteśmy w Twojej Winie na Jeżycach w Poznaniu, w lokalu, który jest restauracją już od prawie ośmiu lat, tak, od ośmiu lat dokładnie, która specjalizuje się w kuchni sezonowej, bazującej na kuchni śródziemnomorskiej, w której bardzo dużą część karty grają owoce morza. Jesteśmy w miejscu, które też jakby tworzy przede wszystkim zespół. Mamy tutaj jakby zbiór różnych przedmiotów, które za czasów młodości zbieraliśmy jako młodzi ludzie, myśląc, że wszystkie eksponaty, które widzimy, są nam jakoś nam blisko znane i te przekładaliśmy we wnętrza. To jest nasz drugi lokal, bo pierwszy był na centrum miasta, na Rybakach i tu się przenieśliśmy, ponieważ tu wszyscy chcieli chodzić na jedzenie. I to jest tak, że jak się pojawiła chyba Fala i potem Fobar, to zaczęło tych lokali coraz więcej przybywać, potem jakby my, było w Imobramie, więc gdzieś jakby ta cała gama restauracji zaczęła się rozbudować, bo jednak gdzieś Jeżyce stały się nową śródką, tak jak w Polaroidzie kiedyś było. Więc tak, chyba ma to znaczenie. Gdzieś tutaj wszyscy ludzie chcą mieszkać. Mamy tutaj przede wszystkim lokalnych sprzedawców, lokalne produkty. Mamy tu ogromnie rozbudowany rynek przede wszystkim jeżycki, który jakby z tych ludzi skupia i ludzie chcą z tego korzystać. Nie chcą galerii handlowych, tylko chcą żyć w tej lokalności i bliskości. Pytamy się, co by polecić. Nie da się odpowiedzieć na to jednym zdaniem, ponieważ tworzymy jakby menu, kartę tak, żeby każda pozycja była dopracowana. Nie było tak zwane daniego premium jedno, które jest przykuwające uwagę, tylko żeby jednak całość dań, które serwujemy, była czymś, co jest warte zapamiętania, a nie tylko jedna pozycja. Za co ludzie cenią jakby Twoją winę, jeśli chodzi o kuchnię, to na pewno za kalmary. Jest to coś, co jest z nami od samego początku, przez osiem lat do dzisiaj, więc kalmar i stek z kalmara to są takie flagowe rzeczy. Następnie będą mule i krewetki, to nadal siedzimy w tym seafoodzie. Od w sumie dwóch lat chyba też devolaj jest takim number one, jest teraz obecnie z masłem truflowym w środku, więc takim bardziej stwistowanym daniem polskim. Więc tak, to chyba te pozycje są takim konikiem.
No dobra, kochani, co my tutaj mamy? Mamy ciasto. Co to za ciasto? Półfrancuskie?
Tak, czy po francuskie ciasto. Mhm.
Mhm.
E, I one, w, one po, po przepłukaniu masłem dochodzi w mrozie, czyli dalej rośnie.
No i co? No i co? Jak to masłem? Czyli to nie są ortodoksyjne rogale świętomarcińskie.
No dokładnie. Nie, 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 nie. One są na maśle.
Dobra.
Idziemy w rzeczy premium, więc i mamy tu masło. Margaryna jeszcze już z passé i tego już nie robi. Więc zrobimy tak. Rozwałkowujesz to ciasto, a się...
To?
Tak.
Jezus Maria, to jest ciężka praca.
<laughs> O, za dużo wystarczy.
Za dużo?
Jest gitara. Teraz w tę stronę dawaj.
Teraz w te.
Tak.
Tak wygląda właśnie praca w kulturalnym magazynie o Poznaniu.
<laughs> Robimy gęsinowego.
Jak to gęsinowego?
Tu mamy, to mamy farsz, który jakby jest wersją wytrawną, czyli robimy tego naszego rogala z gęsiną.
Aha.
Mamy zrobiony farsz z całej gęsi, który jest przemielony z suszonymi owocami jabłkiem.
Mhm. To jest, to jest jedna rzecz, czyli wytrawny, wytrawny z gęsiną rogal.
Tak.
A ludzie bardzo chętnie zamawiają te, te rogale z gęsiną?
Mm, w zeszłym ro- w zeszłym roku sprzedaliśmy więcej gęsinowego niż słodkiego. Więc jakby jednak, nie wiem, czy to jest kwestia, że to stała się nowa tradycja, jakby i od lat rzeczywiście ludzie to kultowują, na to czekają, no bo to są rogale zrobione już na dzisiaj.
Naprawdę. Aha. Aha.
Którzy już dzwonili, że chcą tego rogala, więc one dzisiaj już do ludzi idą.
Mhm.
Ale rzeczywiście, dokładnie, dokładnie.
A jesteśmy dopiero na samym początku listopada, to trzeba powiedzieć. No.
Więc jakby mam wrażenie, że chyba ludzie też wolą zamiennik, bo ten cukier trochę już też, no jednak wszyscy liczą kalorie. Trochę tego cukru już nie jemy, cukier, posta cukier postarza, więc, ale no, no wiadomo, <laughs> na to wszyscy.
A tam wszyscy. No dobrze, czy one są bardzo popularne, bardzo popularne są, mówicie, te, te, te z gęsiną.
Tak. I w tym roku też parę, osób, parę też piekarni się odezwało do nas, czy możemy im sprzedać farsz, bo oni chcą, nie mogą robić farszu, bo nie mogą, nie mają tego stanowiska.
Ciekawe. Aha. Aha.
I chcą jakby robić nasz farsz w swoich rogalach. Więc jakby w tym roku też pozwoliliśmy na to, żeby też ktoś inny robił, no bo fajnie, żeby to się roznosiło i jakaś jakby nowa tradycja w Poznaniu się robiła. Więc tak powiedzmy, że gdzieś jesteśmy...
Niesamowite. No ale nowa tradycja nową tradycją, super.
No.
Ja jestem bardzo ciekaw, nie jadłem z gęsiną rogala, więc sobie chętnie go spróbuję, bardzo jestem ciekaw.
Okej, to zaraz będzie.
Ale czy robicie też na słodko te rogale, bo to jest ważna sprawa.
Tak, no to nas...
To, że nie ortodoksyjnie, to myśmy już to ustalili, ale czy są na słodko?
To już... Tak, tak, tak. Tak, na słodko tak.
To mamy tutaj teraz farsz na słodko.
Tak.
Rozumiem, że on musi tutaj być teraz zważony do odpowiednich porcji. To, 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 ja, to ja tylko tutaj uszczknę kawałeczek.
Okej.
Oddaję do ważenia, ale interesuje mnie, co jest, powiedz, w tym, w tym farszu teraz.
<laughs> Okej. E, przede wszystkim czym się różni chyba od takiego klasycznego, to w środku jest biszkopt, który wypiekamy sami.
Tak.
Są rodzynki maczane w rumie.
Aha.
Mamy orzech włoski, orzech laskowy, który jest kruszony i prażony, włożony do środka.
Mhm.
Jest marcepan, prawda, który chyba też od podstawy zrobiliśmy. I skórka z pomarańczy. To jest najważniejsze, która jest konfitowana po to, żeby ten słodycz zrobić gorzkość w nim. Bo wiadomo, mak jest strasznie słodki. Więc jakby ta gorzkość to jest skórka.
Rozumiem. Odkładam, bo to jest niewyważona, nieregulaminowa kulka.
Odkładam. Okej. Si.
Co mamy regulamin? Czyli rozumiem, że powtarzamy po prostu procedurę, czyli myślę, że powinien to zrobić ktoś, kto najlepiej to zrobi, czyli ja.
Powtarzamy. Tak. Tak. Dokładnie. Proszę ślicznie.
I tutaj mam już przygotowany, prawda, kawałek. I teraz muszę go tak, tak go muszę powałkować.
Tak.
Tutaj, e, proszę bardzo, posypuję mączką, tutaj wałkuję, bo chodzi o to, żeby się ciasto nie przyklejało.
Tak, i dawaj tutaj. Do C.
Bierzemy tutaj idealnie odważoną, słodką kulkę, tak, wkładamy, <laughs> wkładamy, wkładamy kuleczkę.
Uwaga, ile... I staraj się, nie, i staraj się po całości teraz roznieść.
Ro, tak rozgnieść.
Tak, po całości, no po długości. Bo, tak, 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 tak.
Po co? A, po długości.
Ze spokojem, no.
Naprawdę? Czy mam to zabrać i tak tutaj?
Zabierz, dokładnie, zabierz, zabierz, zabierz.
Jak widać, robię to perfekcyjnie. I proszę bardzo, czy to nie jest najbardziej... I zaginamy.
Dokładnie. I zaginamy.
I zaginamy.
Namy.
Czy to nie jest naj, naj, najperfekcyjniejszy rogal świętomarciński ever?
Rogal.
Proszę bardzo, połóżmy to arcydzieło może na rośnięcie.
Narośnięcie. Narośnięcie.
<laughs>
Dokładnie. No i teoretycznie możemy je zjeść. <laughs> Gotowi?
Teoretycznie możemy je zjeść, mało tego, możemy je zjeść praktycznie. Przede mną, jak widzicie, stworzony przeze mnie arcydzielny rogal świętomarciński, ale świętomarciński z przymrużeniem oka, ponieważ warto wiedzieć, że rogale świętomarcińskie to jest produkt certyfikowany, który musi spełniać bardzo szczegółowe przepisy dotyczące swojej receptury. Ale my nie jesteśmy ortodoksyjni w Dynksie, chodzimy swoimi drogami i też przyszliśmy na rogale świętomarcińskie dzisiaj do miejsca, w którym one są zupełnie nieortodoksyjne, niecertyfikowane, ale pyszne. Smacznego!